Mamy zmiany w polskiej reprezentacji, która utrzymuje się teraz w posiadaniu piłki. Uderzenie w czas. Strzał z ostrego kąta obroniony. Wygląda na to, że przez minutę drużyna Dynamitu będzie grała w osłabieniu. Polacy również, podobnie jak drużyna z Izraela, szybko rozgrywają piłkę po obwodzie. Piękna obrona. No i zbiórka po stronie polskiej reprezentacji. Trwa walka o piłkę, która leży na ziemi i podnosi ją zawodnik reprezentacji Polski. Świetny strzał i jest! Nie spieszą się w tej sytuacji i przynosi to skutek. Kolejna akcja. Tymczasem kolejny atak drużyny, drużyny Dynamitu. Próba minięcia jeden na jeden. Uj, bardzo skuteczna akcja w obronie. Maciej Kawka, zawodnik z numerem trzydzieści trzy, czy będzie strzelał? Strzela i gol! Uuu, proszę Państwa! Podpora ofensywy warszawskiego Gromu. Warunki. No ale widać, że nasi zawodnicy są zdeterminowani i bardzo dobrze przygotowani do tego meczu. Należy pamiętać o tym, że niedawno zakończony sezon, czy też runda jesienna Polskiej Ligi Lacrosse obfitowała w bramki i fantastyczne mecze. Moi zawodnicy na pewno jeszcze pamiętają tamte spotkania. Widać to po ich dyspozycji. I po raz kolejny fantastyczne przejęcie reprezentacji Polski, długie podanie. Kto wygra walkę o piłkę? Bardzo pewnie grający bramkarz reprezentacji Łotwy, no ale grający pewnie, a mimo to stracił już dwie bramki przeciwko zawodnikom z Polski. No i fantastyczna po raz kolejny zachowanie Polaków, którzy walczą o każdą piłkę. Łotysze nie mają łatwości w konstruowaniu akcji. Muszą walczyć o każdy centymetr boiska. Na naszej reprezentacji, reprezentanci zarówno po stronie bronionej, jak i atakowanej radzą sobie doskonale. Tym razem świetna obrona podwójna naszego bramkarza, którego znowu chciał zaskoczyć atakiem zza bramki zawodnik z numerem osiemnaście. Szybkie przeniesienie piłki na drugą stronę boiska. Reprezentacja Polski również clearing sobie bardzo dobrze.
I zaraz zobaczymy, jak skończy się ta akcja. Dobra sytuacja, ale uspokajają teraz grę. Janek Rydzak. Jeden, drugi zwód i strzał, który nie bardzo. Polacy spokojnie rozgrywają piłkę po obwodzie, ale robią to bardzo dynamicznie. Podanie pod bramkę. Uuu, super sytuacja. Nasi zawodnicy radzą sobie bardzo dobrze, widać pewność w ich grze. A także, jak to się ładnie mówi, głód bramek. Tymczasem piłka w posiadaniu drużyny łotewskiej. Polska w obronie, bardzo dobra gra naszych defensorów i szansa do szybkiego kontrataku. Precyzyjne podanie. Jak Polacy decydują się rozwiązać tę sytuację? Sytuacja sam na sam jest! Tak jest! Jan. Polacy grają szerokim składem. Piękny roller od Łukasza. Ale przeciwko czterem zawodnikom, nawet tak dobrze technicznie wyszkolony zawodnik jak on musiał. Ostatnie sekundy kary. I Polacy już w komplecie i też fantastycznie radzą sobie w defensywie. Teraz próba wyprowadzenia piłki. Idealne podanie przez pół boiska. No i reprezentacja Polski naprawdę pokazuje tutaj klasę. Pokazuje, że chłopaki wiedzą, jak grać w lacrossa. Myślę, że możemy być spokojni o wynik tej rywalizacji. Kolejny szybki kontratak i doskonała dyspozycja bramkarza drużyny łotewskiej, który nie dość, że obronił Ze zmiany wchodzi Joachim Pernal. Tymczasem fantastyczne uwolnienie się Wojtka Filipka do granie, który trafia do Janka Rydzaka, ten podaje pod bramkę. No i Wojtek Filipek blisko pokonania bramkarza drużyny łotewskiej, który teraz potężnym uderzeniem atakuje naszego zawodnika. Jest gwizdek. Mocny strzał, ale prosto w kij dobrze ustawionego bramkarza reprezentacji Polski. No i po zebraniu piłki na dwa do trzech. Zmiana w reprezentacji Polski. Tymczasem wzdłuż bramki atak prowadzi reprezentacja Polski. Dobra sytuacja, świetny strzał i kolejna interwencja łotewskiego bramkarza. Podanie przed bramkę, niecelne. Łotysze wychodzą. Polacy fantastycznie w defensywie po raz kolejny. No, nasi obrońcy bardzo dobrze radzą z wyprowadzeniem piłki, ale tym samym uwzględniają się zawodnicy drużyny łotewskiej. Szybki atak na Łotwy. Polacy skutecznie spowalniają przeciwników. Tutaj współpraca zawodnika leżącego na ziemi Michała Buckiego. No i po raz kolejny broni się reprezentacja Polski. No, w drugiej kwarcie zespół łotewski prezentuje się zdecydowanie lepiej niż w pierwszej. Ale nasi reprezentanci też pokazują kawał dobrego lacrossa. Kolejna próba ataku zza bramki. No, Łotysze robią to bardzo dobrze. Ale polscy obrońcy na posterunku. Podanie przed bramkę. Tutaj przeciwko sobie zawodnik łotewski ma polskiego obrońcę z długim kijem. Niełatwo będzie mu minąć. Chociaż oddał. No i Polacy w doskonałej sytuacji. Wejście między dwóch zawodników. Strzał, bramka! Łukasz Stypulkowski dla reprezentacji Polski!
Polacy w ataku. Rozgrywają piłkę po obwodzie. Łotysze stawiają mocny opór, przekazują sobie zawodników naszej formacji ofensywnej. Z tego powodu musieliśmy przesunąć grę dalej od bramki. Świetne podanie. Idealny zwód. Próba podania przed bramkę. Tak, żeby strzelić. Czy Polacy utrzymają piłkę w boisku? Tego zawodnika. Kolejne ground ball dla Polaków.
Gaidi viņu, gaidi!
Polacy mają piłkę za bramką. Teraz rozgrywają atak pozycyjny. Strzał po ziemi, muska, słupek. Piłka przed bramką. Piękne podanie i bramka! Co za akcja! Dzięki. Polacy cały czas w przewadze. Łotysze próbują wyprowadzić piłkę ze swojej połowy. Lekka presja ze strony naszej reprezentacji. Nie no. Ale Łotysze radzą sobie całkiem nieźle. Oczywiście czas płynie na korzyść naszej reprezentacji. Obie drużyny już w komplecie. Polska ostro broni. Zawodnicy drużyny łotewskiej będą szukali szansy na kontaktową bramkę. Ale popełniając takie błędy, mają na to niewielką szansę. Tymczasem próba ustawienia ataku. sześć minut do końca spotkania. Polacy uważnie w obronie. Bardzo dobrze radzi sobie Janek Rydzak.
Podwojenie i potrojenie przez polskich reprezentantów. Po raz kolejny próba ataku zza bramki. To niebezpieczna sytuacja, ale Polacy poradzili sobie w tej sytuacji. No i Łotysze będą musieli ponawiać atak na naszą, na naszą bramkę. Nasi defensorzy bardzo dobrze odcinają ich od łatwych sytuacji. Zarówno grą kijem, jak i grą ciałem. Próba podania pod bramkę, ale niecelna. Piłkę zbiera Piotrek Wężyk. O, i kolejne niesportowe zagranie. Zarówno w obronie, jak i w ataku. Teraz niecelne zagranie, ale pada łupem Wojtka Filipa. Wojtek prosto w bramkarza. No, najwyraźniej nieraz już zawodnik z numerem dwanaście, który w dotychczasowych spotkaniach zaliczył już dwie minuty kary. Ratował swój zespół przed stratą bramki. Nie zmienia to faktu, że Polacy cały czas prowadzą w tym spotkaniu.
Dobrze, dobrze, dobrze! Dobrze!
O, proszę Państwa, Polacy precyzyjni we wznowieniu. Już minęli połowę. Idą dalej. Uspokajają grę w rogu boiska. No, bramkarz drużyny łotewskiej poczyna sobie bardzo elegancko, ale fantastyczna zbiórka reprezentantów Polski. Super zwód. Joachim ściąga na siebie wielu przeciwników. Pamiętajcie, że czas płynie na korzyść reprezentacji Polski.
piętnaście!
Ofiarnie.
dziesięć! dziewięć!
dziewięć, osiem, siedem, sześć,
pięć, cztery, trzy, dwa!
sześć do pięciu. Wygrywa. Kto? Wielki brawa reprezentantów! Doskonały mecz. Pewne.